Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Tomasz Słodki, Monika Więcek w studiu, właścicielka M W Clinic, trenerka Beauty. Witam, dzień dobry, bardzo mi miło.
Witajcie. Cześć.
Dużo jest konkurencji na rynku. A ty osiągasz sukces, to już jest nasze któreś spotkanie w studiu Słodki Live, nie tylko tym, ale i poprzednich i mam wrażenie, że to wszystko ci się bardzo dobrze układa. Jak to się dzieje, że to wszystko się dobrze układa? A może ty układasz to wszystko?
Myślę, zdecydowanie mogę powiedzieć, że ja osiągnęłam sukces. Natomiast uważam, że każdy powinien sobie określić, czym jest dla niego ten sukces, żeby wiedział, czy on już go osiągnął, bo jakby apetyt rośnie w miarę jedzenia i my zawsze możemy być sfrustrowani i zawsze możemy myśleć, że ktoś ma lepiej, ktoś zrobił coś więcej. I tak rzeczywiście jest. No to
To może czym dla ciebie jest sukces, powiedz?
wiesz co, ja sobie już ten swój sukces określiłam, będąc na studiach. Ja dokładnie wiedziałam, jak ten mój gabinet musi wyglądać albo chcę, żeby wyglądał. I po prostu skrupulatnie, krok po kroku dążyłam do tego celu, nie bacząc na opinię innych. To znaczy myślę, że to jest kluczowe w osiąganiu sukcesu, żeby nie sugerować się zdaniem innych ludzi, bo mm, każdy ma swój pomysł na sukces i y, mnie nawet mówiono, żebym otworzyła gabinet w Warszawie albo gdzieś na obrzeżach, bo tutaj jest super klientela, a po co będziesz otwierała w tym małym mieście w Skierniewicach? A ja wiedziałam, że ja chcę otworzyć w Skierniewicach, że to jest właśnie miejsce, gdzie nie ma gabinetu takiego, o którym ja marzyłam. I to jest mój target. I mimo to, że miałam tysiące y, opinii z zewnątrz, że to utopisz po prostu marzenia i w ogóle ja robiłam swoje i dalej tak robię.
No i właśnie tutaj od razu nasuwa mi się takie pytanie też w kontekście tego, co ja robię, czy warto podążać za trendami? Bo na przykład w mojej branży jest tak, że są jakieś trendy, które obowiązują, ale ja nie zawsze się w nie wchodzę, dlatego że moja produkcja uważam, że jest jakby ponad te trendy.
Mhm.
Jak, jak jest w przypadku branży beauty?
Mhm. E, no i to pytanie znowu, y, no, odpowiedź na to pytanie brzmi, to zależy. Dlatego, że oczywiście są pewne trendy nowe, w sensie moda jakaś, która y, gdzieś w tym momencie się klaruje w gazetach, w internecie i jakiś szał na jakieś zabiegi. No i znowu, jeżeli te zabiegi są akurat zabiegami, które danemu klientowi są niezbędne, no to warto za nimi podążać i warto je wykorzystywać w swojej pracy, zwłaszcza jeśli mają super marketing. To dla nas jako zabiegowców, no to jest okej. Ale jeżeli coś jest niepotrzebne danej osobie lub w ogóle naszej skórze, a jest rzeczywiście tylko marketingiem e, kierowanym do przedsiębiorców, robionym przez firmy pro, produk- produkujące na przykład technologię, no to już trzeba być ostrożnym, więc to jest jakby mm, z, no, zależne od misji tego, co ja chcę robić i w jaki sposób ja chcę robić.
Jak przeglądałem internet, to zapisałem sobie takie pojęcie egzosomy, że teraz jest popularny zabieg właśnie taki. Kompletnie nie wiem, co to jest.
To jest trend?
Myślę, że jest to trend i akurat ten trend uważam za bardzo fajny, dlatego że po prostu egzosomy mają też szereg badań, które wykazują skuteczność po prostu, więc jeżeli coś jest skuteczne, no to warto z tego skorzystać.
To jest jakiś laser, czy co to jest ten egzosom?
Egzosomy to są takie komórki, a w zasadzie to nawet pęcherzyki, które bytują na błonach komórkowych, czyli takie małe molekuły, które mają bardzo dużą przenikalność i wchłanialność przez skórę. Więc jeżeli my je nałożymy na skórę, to jest duże prawdopodobieństwo, że to dotrze dokładnie do tych miejsc, do których my chcemy, żeby ta komórka docierała. A że ona ma takie działanie, bym powiedziała, wielokierunkowe, wielopłaszczyznowe, to kilka problemów może załatwić nam przy jednym zabiegu.
Hmm. A to jest jakaś wielka maszyna, która to produkuje, te egzosomy?
Właśnie nie, to są po prostu, to jest w zasadzie, yy, można powiedzieć, płyn, a w zasadzie taka galaretka, którą rozdrabniamy w tym, w też w konkretnych proporcjach i to jest po prostu produkt yy, ko-, no, kosmetyczny tak naprawdę i my go wylewamy na skórę wcześniej przygotowując ją odpowiednio na przykład dermapenem albo wtłaczając dodatkowo ultradźwiękami, żeby popchnąć głębiej substancję.
Wspomniałem o laserach, bo nie wiedziałem, co to są egzosomy, ale lasery to już jest chyba taki standard, mam wrażenie, w gabinetach beauty, w których pracują kosmetolodzy. Jak, jak to obserwujesz? Jest trend też na laser?
Laser rzeczywiście wpisał się już do takich standardowych procedur i takich zabiegów, które są już powszechnie znane i powszechnie u, u, klienci korzystają z nich. Natomiast bez dwóch zdań laser laserowi nierówny i bez dwóch zdań zabieg zabiegowi nierówny. To znaczy, jeżeli my wykonujemy laser na trądzik, a przyczyną trądziku nie jest bakteria, choć laser ma powinowactwo do porfiryn i do bakterii, no to wiadomo, że ten laser nie będzie wówczas skuteczny. Więc znowu po prostu laser w rękach dobrego operatora będzie działał, a w innym jakby przypadku może niekoniecznie.
Trzeba dowiedzieć się, skąd ten trądzik się wziął, tak?
Stąd czasami są właśnie jeszcze sceptycy co do y, skuteczności działania lasera, bo po prostu jest on nie tak wykorzystywany, jakby mógł być.
Tak. Uśmiecham się, bo z kamerami jest tak samo, że w, kamera w ręce profesjonalnego operatora, a amatora potrafi z-, naprawdę zdziałać cuda albo z-, nagrać fatalny materiał.
Tak.
Bardzo dziękuję.
Dzięki.
Monika Więcek była moją i Państwa gościnią. Ja nazywam się Tomasz Słodki i mówimy do usłyszenia, do zobaczenia.